Spośród polskich spółek energetycznych najwięcej na zapowiadanym wydzieleniu aktywów węglowych zyska P G E. Tak przewiduje dom maklerski Trigon. Według biura akcje P G E mają również największy potencjał wzrostu kursu. Także dziś opowiemy sobie o spółce P G E, a jednocześnie chciałem przypomnieć, że trwa cały czas promocja na dostęp do portfeli edukacyjnych StockWatch i do końca maja możecie kupić subskrypcję roczną z rabatem piętnastoprocentowym. Także zainteresowanych odsyłam do linku w opisie nagrania. A teraz zaczynajmy odcinek. Wydaje się, że między spółkami energetycznymi a rządem wypracowano kompromis polegający na zapowiedzi sprzedaży przez te pierwsze elektrowni węglowych kilku państwowym podmiotom, quasi Narodowa Agencja Bezpieczeństwa Energetycznego, jak oceniają analitycy domu maklerskiego Trigon. Jak wynika z opracowania, wciąż jednak utrzymuje się pewne ryzyko, że cała operacja wydzielenia aktywów nie dojdzie do skutku, na przykład w przypadku zgody Komisji Europejskiej na wydłużenie działania rynku mocy lub wprowadzenia nowego mechanizmu wsparcia. Projektowi niechętne jest Ministerstwo Finansów, które krzywo patrzy na konieczność udzielania przez rząd nowych gwarancji. Czynnikiem ryzyka jest też konkurencja z projektami elektrowni atomowej i C P K o finansowanie z Unii Europejskiej. Według nich mimo to spółki mają szansę na wskoczenie na wyższe poziomy wycen, jednak zapewne się okaże, że inwestorzy będą musieli na to jeszcze zaczekać. Jak czytamy w raporcie brokera, tak zwany re-rating może się odsunąć w czasie do momentu zaprezentowania w nowych strategiach szczegółów dotyczących polityki dywidendowej oraz finalizacji samego procesu wydzielania aktywów węglowych. Jak zakłada Michał Kozak z Trigon, dom maklerski, wydzielenie aktywów węglowych ze spółek zostanie zrealizowane w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, jednak według niego jest to raczej założenie konserwatywne. Z wypowiedzi przedstawicieli spółek wynika, że do końca roku chcieliby podpisać stosowne dokumenty, a całą operację ukończyć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jak przyznaje analityk, ja jednak zakładam, że cały ten proces się przedłuży. Według szacunków biura jedna akcja P G E jest warta osiem złotych dziewięćdziesiąt groszy, papier Taurona trzy dziewięćdziesiąt cztery, a walor Enei jedenaście złotych i sześćdziesiąt trzy grosze, co względem notowań z wtorku oznacza jeszcze odpowiednio siedemnaście, jedno oraz dziewięcioprocentowy potencjał wzrostowy. Według Kozaka najszybciej restrukturyzacja będzie przebiegać w P G E, bo takie deklaracje płyną od przedstawicieli spółki, którzy zresztą wydają się mieć także największą siłę oddziaływania na kręgi decyzyjne w rządzie. Planowane wydatki na O Z E, zwłaszcza w obszarze morskich farm wiatrowych offshore, mogą być wskazywane jako argument za szybszym wydzieleniem aktywów węglowych w celu pozyskania tańszego finansowania.
Z wypowiedzi zarządu Enei wynika tymczasem, że spółka rozważa podzielenie procesu spin-offu na etapy. Jak zauważa Kozak, to może stwarzać ryzyko najpóźniejszego zakończenia procesu pozbycia się aktywów węglowych. Według nas Enea chce zarobić na aktywach konwencjonalnych tyle, ile jeszcze się da. Według obliczeń Trigon Dom Maklerski sam blok biomasowy oraz elektrownie węglowe w Enei od czasu pierwszej przymiarki do wyceny aktywów, czyli od czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego do czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bez aktywów Bogdanki wygenerowały na czysto około dwa miliardy złotych gotówki. Dla porównania w przypadku P G E było to około zera, a w Tauronie około miliard złotych. Jak komentuje analityk, w rezultacie w miarę jak sprawa wydzielenia węgla się przewlekła, kurs Enei zachowywał się wyraźnie lepiej od notowań pozostałych koncernów energetycznych. Jak tłumaczy, wszystko dlatego, że inwestorzy uwierzyli, że należące do Enei aktywa węglowe i biomasowe, których w przypadku spin-offu nie można technologicznie oddzielić od węglowych, mogą być warte więcej niż wydzielane aktywa z Tauronu czy P G E. Jednak zdaniem Kozaka już po dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wolne przepływy pieniężne z posiadanych aktywów węglowych mogą być ujemne. I to już wszystko na dziś. Dziękuję za to, że dotrwaliście do końca. Pamiętajcie o polubieniu treści, jeżeli były dla Was wartościowe. Jednocześnie zachęcam do odwiedzenia portalu StockWatch kropka p l po więcej informacji z G P W i innych rynków.